Witajcie. Jestem nieopodal miejscowości Polwica i szukam w lesie cmentarza. Chyba go znalazłem, a nawet znalazłem więcej. Bo jeszcze jest kapliczka. Tylko teraz trzeba jakoś przez ten rów się tu przedostać. A głębokości jego nie znam. Daleko nie ma, pójdziemy kawałek dookoła. Myślałem, że tym razem choć raz uda mi się od głównego wejścia. A głównego wejścia nie ma. Rowy dookoła. Cudownie. No dobra, przypuśćmy, że jestem. To takie podwyższenie ziemne. Widać tutaj na górze był cmentarz. Tam na dole nic nie widać, żeby jakieś mogiły były. Zresztą na górze też ich nie widać. Nie no, coś widać. Pozostałości pomnika. Kolejne. Są jakieś wykopy, przekopy. Grobów coś nie widać. Ale to jest dość okazałe. No, jest naprawdę okazałe. No tak. Tak najprościej. I już. Kafle w stylu Bayern. O kurde. Tutaj to było.
No co, nie wejdziemy? Czy wejdziemy? Głupio byłoby nie wejść, co? Przychodzę w pokoju, nie przychodzę nic niszczyć. Ale potężne. Ale potężne. Potężna krypta. O cholera, to faktycznie może grozić zawaleniem. Tam ktoś zostawił podnośnik hydrauliczny. Coś tu się dzieje. Przecieki są do wewnątrz. No co komu ten podnośnik tam? Nie wiem. Kurde, kości się walają centralnie. Nie wiem, czy to będzie widać. Gówno będzie widać tą latarką. Kurczę. Sprofanowane totalnie. No nic. O, resztki płyty. Resztki płotku jakiegoś. Klamka. Tu jakieś dyble mosiężne. Ktoś sobie podkładał do wyniesienia. Rękawiczki. Fragment krzyża. Z całą twarzą, z całą głową Jezusa. Dobra, idę. Żeby mnie tu nikt nie nakrył. 1880. Drugi lub czwarty. Lub siódmy. Siódmy.
Myślałem, że to zwykły cmentarz. A tu taka kaplica spora. O, tu ktoś podjeżdżał autem. Wyraźne ślady. Kurde. Pomnik przejechany. Wyraźne ślady, nie? O. I co? Moja teoria, że niszczyli tylko po wojnie, runęła. Niszczą do dzisiaj. Kurde. No nie wiem, co powiedzieć. Ale słuchajcie, no jakoś większej ilości nagrobków to ja tutaj nie widzę. Chyba że to już tak jest wszystko przekopane i powyrywane, że już nic mi się tu nie uda znaleźć. Kurde, ale jaja. No co, no było ciągnione, nie? Jest lina. Ewidentnie za hak. I wyciągamy. Są jakieś przekopy, wykopy. Ale to widzę, już zostało już wyszukane co trzeba i tyle. Trochę ponura atmosfera. Tak szczerze powiem. Trochę martwi mnie fakt, że ktoś tu może wrócić. W każdej chwili. A co, po drugiej stronie widzę mogiły i murek. Kurczę, idzie na drugą stronę. A, taki rów jak nie rów. Ale skrócę sobie drogę.
Czyli tu był cmentarz. Był to cmentarz. Próbuję ogarnąć, jak to tutaj wszystko było. Co? Pręt się nie poddał. Krzyż nadal stoi. Poprzewracane wszystko, co się da. Co było tu? Czy to była kapliczka, czy też grobowiec? Co by tu nie było, już tego nie ma. Pfeiffer. Pfeiffer. Nie wiem, jak po niemiecku to przeczytać. Tak, tutaj był cmentarz właściwy, a tam był grobowiec. Pewnie rodzinny. I wokół niego też parę pochówków. Takich ziemnych, zwykłych. Czekaj, może tutaj zobaczymy datę. Może się uda. 1937. Czy co, wjazd był od tej strony? Tutaj są słupki. Słupki ewidentnie z zawiasami. Słupki w ilości sztuk 2, czyli brama.
Czyli brama. Czyli po prawej, po lewej stronie na groby ziemne i docelowo dojazd do tego grobowca. Ale ja widziałem na mapie odwrotnie. No dobra. Sprawdzę w domu. Tak, tu wszędzie groby były. Rzecz oczywista, widać. Nie zostało nic. Praktycznie nic. O, nawet dzieci. Groby dzieci tutaj są. Małe mogiłki. O, tablica. Dziesięcioletnie dziecko. 1917. Ida Pursian. Albo Pupsian. Cały czas tak obserwuję, czy gdzieś ktoś coś. A dzieci tutaj wszędzie, tak, małe mogiłki były po tej stronie. Przerażające, przerażające. Jak do tej pory wierzyłem w to, że takie akty wandalizmu były spowodowane nienawiścią do Niemców, niszczeniem ich grobów tuż po przyjeździe tutaj ze wschodu lub też poszukiwaniem różnych precjozji, złota, srebra, cennych przedmiotów.
W późniejszych latach pozyskiwaniem płyt dla kamieniarzy. A to wygląda na to, że i do dzisiejszego dnia są rozkradane i niszczone poniemieckie cmentarze. I mogiły rozkradane. Cały czas obserwuję, ale nikogo nie ma. Nie wiem, kiedy ktoś tu był, czy wróci. Skoro zostawił podnośnik, to pewnie wróci. Ja tu już prawdopodobnie za szybko nie wrócę. Kieruję się więc do auta i cóż, dziękuję za obejrzenie. Materiał do archiwum. Ja do domu. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. A jakieś auta tu wjeżdżają. O, piękne rzeczy. Co to nie może do kubła? Nie wiem, nie kumam. Wystarczy na jakimś osiedlu koło plastików postawić, przecież zabiorą. Gdziekolwiek wystawić. Ale syf. Normalnie dzicz. Nawet się pokusiłem, żeby podjechać tutaj autem. Tam dojechałem ten kawałek jeszcze. Ale ani tam zawinąć, ani co. I oczywiście cofając, urwałem osłonę. Darłem potem tą osłoną. <laughs> Całą drogę cofając. Nie ma jak zawrócić. No, zresztą widać, jak darte. Jak było darte. No nic, macie Forda. Do lasu nie wjeżdżajcie. Uważajcie. No urwane, no leży na ziemi. I co mam teraz zrobić? Trzeba będzie jakoś żyć.